Tak dalej być nie może.
Rano jeszcze mróz, para z ust, potem słońce tak ostre, że mrużę oczy, a teraz znów wiatr, szarpiący wszystko, co miękkie. Patrzę na te małe listeczki. Wczoraj takie dumne, dziś trzęsą się jak pisklęta. Bezbronne. One potrzebują więcej niż mojej uwagi.
Potrzeba czegoś trwałego, a nie tymczasowych rozwiązań. Potrzeba czegoś trwałego, a nie tymczasowych rozwiązań.
Montaż szklarni na działce. Szybko, ale starannie, bez pośpiechu. Najpierw stelaż, godzina pracy i jest. Potem płyty z poliwęglanu, śruby, uszczelki, wszystko na swoje miejsce. Drzwi, klamka, poziom, pasuje.
No i gotowe. Teraz mogą spokojnie rosnąć.
Teraz mają swój dom.